Cześć, dzień dobry, buongiorno.
Hej, hej.
Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj rodzice mają wychodne, więc zabieramy Was ze sobą. Mamy sobotę i dzisiaj e, mamy również konkretną misję. Lubek, powiedz, gdzie jedziemy?
Jedziemy do Złotnika, do jubilera. Jedziemy szukać.
Naszych obrączek. Nie mamy żadnej wizji, jakie te obrączki konkretnie mają być, więc chcemy się rozejrzeć, bo to już jest czas najwyższy. Oliwier został z babcią, spędzają sobie miło czas. No a my jesteśmy w trakcie poszukiwania <laughs> miejsca parkingowego.
Jeszcze tu jest Złotnik, ale widzę, że jest zamknięty.
No Jezus, faktycznie. No i zobaczymy, jak nam to pójdzie. Rozpadał się deszcz. Mamy nadzieję, chyba mamy parasol. Mamy.
Mamy.
Dobra, jesteśmy uratowani. No i co? I zobaczymy. Zobaczymy, co wybierzemy, czy w ogóle coś wybierzemy.
Trzymajcie kciuki, oby tu był parking.
No, też trzymam kciuki, bo już objechaliśmy pół Jeleniej. No ale
Masakra, w centrum zaparkować, wiecie co, no sobota i no chyba wszyscy mają jakieś misje, żeby coś załatwić w centrum.
to na bank. Tak, Lubek do, do mnie mówi, że dawno nie byliśmy. No sami ostatnio chyba na imprezie rolnikowej byliśmy.
No tak, no tak, no znaczy ja ostatnio byłem tutaj z chłopakami, ale, ale razem dawno nie byliśmy nigdzie.
No tak, wiem. No, tak pięknie wygląda. Pokażę Wam przebitkę. O, ślicznie wygląda. Widzicie? No pogoda dzisiaj nie rozpieszcza. Trudno jest jak jest. Mamy misję. Idziemy.
One hour later.
Okej, jesteśmy już po wizytacji w pierwszym tutaj salonie. W sumie tak, salon jubilera. Dobra, miesza o to. Poprzymierzaliśmy sobie parę, parę modeli. No i chyba standard postawimy na klasykę, tak mi się zdaje, bo ja mam bardzo e, piękny <laughs> pierścionek zaręczynowy i
Ale patrząc dalej na klasyczne, to dalej jest szeroki wybór, nie? No bo są albo te, jak to się nazywało?
no jest z frezem.
Frezowane, fazowane, Faz, tak, fazowane na brzegu, albo całkiem gładkie do końca, albo takie półokrągłe.
Fazowane? Fazowane. Tak.
Dużo, dużo, dużo rodzajów.
No więc, no ale ekstra jest w czym wybierać i jesteśmy zdziwieni i pozytywnie zaskoczeni, że czas oczekiwania na takie <laughs> obrączki to jest parę tygodni, nie? Od czterech, od czterech do sześciu tygodni.
Tak, ile? cztery, cztery, sześć tygodni.
I ja się tam śmiałam do tej pani, że ja myślałam, że to będzie tak, taki czas oczekiwania jak na sukienkę, ale nie, więc, więc super. No i poleciła nam też przyjść wiosną, na przykład w maju, bo teraz jest wiadomo zimno, palce nie są tak spuchnięte, a później mogą, mogą nam trochę spuchnąć. No i co? Aha, no i z takimi gładkimi, gładkimi, klasycznymi obrączkami nie będzie problemu, żeby zmniejszyć albo powiększyć, bo to z biegiem czasu.
Tak, że jeżeli będą jakieś takie wzory, jak się nazywa, wyfrezowane, wyrzeźbione, tak, no to będzie dużo trudniej, a tak to możemy sobie zawsze zmienić ten rozmiar, jak będzie potrzeba.
Tak. Mm. Tak, albo właśnie też jest opcja do klasycznych y, obrączek dodać coś Co się błyszczy, ale mówię, nie, no to będzie chyba trochę tłumacz. Wiecie, ja jestem sroką. Ja lubię, jak się błyszczy, no ale obrączka chyba powinna być obrączką, nie wiem. Zresztą zobaczymy, idziemy teraz.
Ale są takie, ja oglądałem na internecie. W sumie przed wyjściem włączyłem na szybko, nie? Google, obrączki ślubne.
No, tak, tak, tak.
No i widziałem, że są takie z diamencikiem.
No, no nie wiem, zobaczymy, dobra, idziemy dalej po prostu. Dobra, kolejnym punktem na spontanie przechodziliśmy obok sklepu z garniturami. Poszliśmy, pogadaliśmy co, jak i ile się czeka, więc no,
Umówiliśmy się mniej więcej na przymiarki. Pan nam powiedział, kiedy jeszcze będzie dostawa różnych tam kolekcji nowych, takich rzeczy.
nowych, tak, więc, więc ekstra, widzicie, bardzo dużo załatwiliśmy w, w krótkim czasie. Lecimy teraz do galerii, tak mi się zdaje, nie?
Kurde, czujemy dzisiaj wolność, nie?
No, no dziwnie nam tak bez Olisia, w bardzo dobrych rękach. Tutaj jest kawiarnia taka, Cafe Aroma się nazywa?
Aroma Cafe, tak.
Bardzo dobra kawa, super w ogóle klimat, więc jak będziecie w Jeleniej Górze, naprawdę zajdźcie sobie tam, bo jest Pumpkin Spice Latte.
Jest, jest bardzo duży wybór różnych też takich kaw ze świata w Aroma Cafe.
No, może byśmy sobie taką kawkę wzięli.
No to chodź, chodź. Pos- tak o, postawię ci kawkę.
Namówiłaś.
<laughs>
Tak? No dobra. No, jeszcze na rynku teraz trwa jakaś, jakiś protest, czy jakiś, nie wiem co, manifest.
Manifest. Wszyscy z biało-czerwonymi flagami, ale nie, wie, nie wiemy.
Więc, o, słuchajcie, to jest to miejsce, więc warte polecenia.
Nie wiemy co i jaka okazja.
Naprawdę, też jest bardzo miła obsługa, więc wchodzimy. Proszę bardzo, jaki Lubek zadowolony, bo spotkał swoją koleżankę.
Uspokój się.
Widzicie? Tak, on tak reaguje, jak widzi swoje koleżanki.
Nieprawda, spotkałem, spotkałem, spotkałem moją byłą sąsiadkę.
No, tak?
Tak.
Twoją byłą. Dobra, pokaż, co kupiliśmy lepiej, a nie.
Pro, proszę bardzo, kupiliśmy takiego y, truskafiona.
Ej, to jest piękne i to jest <laughs> prezent dla, dla firmy Vitberry.
Proszę bardzo, taki.
Ej, nie, no powiedzcie, no przecież to jest prezent idealny dla nich.
Tak.
Własna truskawa. Angelika będzie przeszczęśliwa, ja ci mówię. Nagramy jej reakcję na żywo.
Zobaczymy, dobrze, dobrze.
Zobaczymy. Oby się cieszyła. Lubek zadowolony.
Jesteśmy obładowani prezentami. Jedziemy, jedziemy dzisiaj do Angeliki i Adriana, więc jesteśmy gotowi na wizytę w nowym miejscu, w nowym domu.
Dokładnie tak. Babcia Bryndzia jeszcze nie dzwoniła, więc chyba wszystko w porządku, tak mi się zdaje. Trochę głodna jestem, ale mamy obiad w domu, więc trzeba zjeść to, co mamy w lodówce i dopiero jechać w gości, bo, drodzy Państwo, w gości nie powinno się jeździć na głodnego. Pierwsze co, od razu wyjdziemy, zrobimy room tour, house tour w sumie. No i od razu, i od razu do lodówki, nie?
Fridge tour.
Fridge tour. <laughs> Tak też może być.
Dobrze, jesteśmy już na miejscu, proszę bardzo, jest Jadek, jest i Angelcia i Wojtuś. I zobacz.
No widzę. Patrz, Radek, wow! To jest taka konewka?
<laughs> Ja, tak, ja wiedziałam, że...
O, ale mega!
My nie do końca wiedzieliśmy, co to jest,
No,
Piękne, nie?
ale truskawka.
Ej, nie wiadomo.
Będziemy nią podlewać truskawki.
tak.
No,
O,
<laughs>
ale ekstra, nie?
ekstra.
Jak my to zobaczyliśmy, mówimy, no nie, dla, dla Vitberry idealne.
A tu? O,
Truskawka musi być. Głównie chodziło o to, o tą, o truskawkę.
patera ładna, kurczę, tworzymy.
Tak, nam tam na jakieś różne te przystawki czy coś zawsze się przyda, szklana.
Pewnie.
No także idziemy zwiedzać, zaraz zrobimy pewnie kawkę, bo trzeba.
Tak.
Bardzo ładnie, dużo macie światła, super będą vlogi, tutaj się nagrywać, w ogóle wszystko, jakieś <laughs> challenge czy coś. Ja już to widzę, w ogóle my przyjechaliśmy z pewną wizją, nie?
<laughs>
Ale co, no truskaweczka, patrz jaka urocza, nie?
No i pasuje. O,
No idealnie, proszę bardzo, się prezentuje.
dobrze.
No, Angelcia ogólnie lubi wszystko, co jest truskawki, prawda?
Pięknie. Tak, ja kocham truskawki.
Kocha truskawki właśnie.
Tak. Ale to też coś mamy.
<laughs> Tak, to jest dla Wojtusia. Skromny taki podarek.
O.
Nie wiem, ile ma tych gadżetów do kąpania, ale...
Tomorrow for sure.
Nadszedł ten czas. Tu mam przygotowane nasze zaproszenia ślubne, które są do wysłania. Dzisiaj wysyłam pierwszą partię, te zaproszenia, które już są gotowe. Każde zaproszenie będzie miało stempel. Są dwa różne kolory, będzie też i trzeci. Jeżeli jesteście ze mną na Instagramie, mogliście widzieć, jak dużo cierpliwości mnie to kosztuje, ale wiadomo, trening czyni mistrza. Znalazłam odpowiedni sposób, jak uprościć sobie te zadanie i naraz robię dwie koperty. Nie czekam, że zakleję, gaszę świeczkę i takie tam, i takie tam, ale mówię, to potrzeba prób i błędów. Oczywiście zapomniałam też mikrofonu, więc dźwięk będzie jaki będzie, no ale w sumie jestem w środku auta, więc nie powinno być najgorzej. Lecę na pocztę, pójdę na trening i zobaczę, co tam jeszcze uda się nagrać. Proszę bardzo, taka akcja, sytuacja, stary krab, nowy krab. Widzicie? Nowy krab ma baterię, stary krab jest na akumulator. Akumulator! Lubek inżynier naprawia. Mamy.
Zaraz wszystko będzie naprawione. Z dwóch krabów będzie jeden krab. Patrzcie na to.
Synku, nie martw się, tatuś naprawi kraba i będziesz miał swojego krabika. Chwila prawdy. Teraz uruchamiasz to?
Mam włączyć? Patrzcie.
No.
Słuchajcie, Eureka. Mamy to. Tak? Oliś, mamy to? No jednak Lubek to Lubek, nie? Mów mi inżynier.
Mogę jeszcze odpiąć kable od tego dźwięku, jak sobie życzysz.
Patrz. Można zrobić teraz dowolną modyfikację. Wow. Oliś, co ty na to? Jesteś szczęśliwy? Krab będzie chodził.
Ale on nie będzie chodził, musimy tego drugiego włączyć.
A dlaczego nie będzie chodził?
No bo widzisz, ten silnik tu się zepsuł.
No dobra, jest już, no sorry, nam trochę posłużył ten krab. Tylko zamawiając tego nowego, nie, w ogóle nie zwróciłam uwagi, że jest na baterię. No ale trudno.
Ale musiałbym tą baterię dać tam, tylko to nie będzie tam działać tak ładnie.
To nic. Coś dziwnie mi się zrobiło mokro na ręce. Czy Oliś się zasika?
Niedawno przebierałem mu kupę.
Czy mam takie dziwne wrażenie chyba?
O.
Co? Dom. Dom. Oliwier nauczył się nowego słowa. Dom.
Włączamy kraba? Chcesz, żeby tata włączył kraba?
Uhu! Ekstra imprezka.
<laughs>